Siema, siema, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku serii Biedne Gospodarstwo. W dzisiejszym odcineczku przyszedł czas na remont 60, czyli zawieziemy ją do naszego, czy nie naszego, takiego znajomego mojego, który mówił mi, że zna się na naprawę traktorów, więc zaprowadzimy mu ją dzisiaj. A wy na wstępie oczywiście zostawcie suba, bo lecimy po 60, po 600, nie 60, 600 subskrypcji już. Oraz zostawcie pod tym filmem 25 łapek w górę, żebym wiedział, że aktywność na kanale jest i pozostanie na dłużej. To bez przedłużania. Jak widzicie, stoi tam jakaś przyczepka, o której właśnie nie mieliśmy, ale przyprowadził mi właśnie sąsiad, bo tam powiedziałem, że będę remontował, znaczy zawoził 60 do remontu, to powiedziałem mu, żeby przywiózł to. Akurat miał, to przywiózł, dobra. Więc tak, musimy sobie... Oczywiście pojedziemy tym starym Renaultem, no bo nie mamy innego pojazdu. O, on to z pierwszego zapala. Dobra, teraz sobie właśnie podepniemy tą właśnie lawetę, taką mini lawetę od sąsiada, który był na tyle życzliwy, żeby nam pożyczyć. Ale napiszcie jeszcze hashtag remont i przypnę wam oczywiście serduszko. No ja sobie jakoś tutaj zajadę. Dobra. Trzeba wszystko wysunąć. Teraz ciekawe w ogóle, czy ta nasza 60 zapali za pierwszym razem. Widzicie, kurde, coś? O, zadziorgała. Zapaliła. Wreszcie, dobra. Jakoś tyłem wjedziemy chyba, wiecie co, bo tak się chyba powinno wjeżdżać. Dobra. No się chyba tutaj zmieści. Chyba poczekajcie, bo ja może sprawdzę, czy ona się tutaj zmieści. No. Wejdzie, dobra. O. Chodzi. Trochę ciężko, ale idzie, idzie, jak widzicie. Dobra, zgaszamy ją. Zgasić to zgaszę, oczywiście. Dobra, ładnie tutaj weszła. Dobra.
Dobra, podamy to. Dobra. No i możemy jechać. Zaraz oczywiście bramę otworzę, byśmy mogli wyjechać. Myślę, że nam nie spadnie, no i lecimy. Oczywiście do tego znajomego mamy trochę kilometrów, bo on tam mieszka na innej wsi. Zresztą trochę to zajmie, więc nie będę wam nagrywał całego tego dzisiejszego vloga. Więc trochę go przytniemy, ale pojedziemy jeszcze trochę, żebyście wiedzieli mniej więcej, gdzie się tam do niego jedzie. Potem zrobię najwyżej cięcie i... Bo tu jeszcze rzepaku nie skosiłem, bo kurde czasu nie było, deszcze ostatnio. Wszystko mokro, więc nie wiem, jak to kurde jest. Jak to będzie. Na tej naszej wsi. Dobra, 60 się tam trzyma jakoś. Tak jak mówiłem, do naszego znajomego mamy tak z 20 ponad kilometrów, jak on mi tam mówi dokładnie, nie patrzyłem, ale wiem, że dużo mamy. Jak mi tak zejdzie gdzieś z tym traktorem, to zejdzie mi tak gdzieś około, no, z pół godziny ciągnikiem, z 40 minut, dlatego nie będę wam nagrywał. To dla trochę daleko. To by było trochę za długie, dobra, teraz skręcamy tutaj w prawo, w lewitkę oczywiście, w lewo. No i jedziemy sobie. Dobra, ja teraz jak będę cały czas jechał, więc zrobię na chwilę cięcie i widzimy się za chwilę. A więc dobra, już jesteśmy po krótkiej przerwie. Znaczy dla was to krótka, dla mnie to trochę dłuższa, wiadomo. Bo jestem jakieś po 40 minutach drogi. No właśnie już dojeżdżam do właśnie wsi tego naszego znajomego, który będzie remontował naszą 60. Jeszcze mamy parę tam, niecały kilometr, jak tam patrzyłem właśnie na telefonie. Jeszcze wyjeżdżam już z Odludowa, on tam gdzieś mówi, że mieszka, nie wiem, Starowieś, coś takiego. A tu już macie, już tam chyba jest znak nawet. Miejscowość właśnie Starowieś. O właśnie, już wjeżdżamy do Starowsi. I teraz chyba drugi albo trzeci dom. Po lewo, czyli tu jest pierwszy jakby. No jest to nasza 60. Tu drugi. Tam żadnej maszyn nie ma do remontu. Tu chyba. Czekajcie. No przejdę tutaj szybko. Tu. O, widzicie, tam już jakieś maszynki u niego stoją. Dobra, to tutaj raczej. Dzień dobry, dzień dobry.
Cofniemy. Dobra, można wjeżdżać. Dobra, jakoś tak wjedziemy. Dobra, i raz. To trzeba rozłożyć wszystko. Dobra. Odpali. Kurde, znowu widzicie coś? Odpaliła. Nie odpaliła. No teraz, dobra. To zjeżdżamy pomalutku. Ja ją tutaj gdzieś odstawię, tutaj może. Tutaj ma wejście do domu. A to wiecie co? Ja mu ją tutaj odstawię. Będziemy tutaj naprawiał. Zgasimy ją. Kurde. Ja już będę pomału właśnie wracał. No teraz musimy tutaj właśnie wycofać jakoś. Taki mistrz cofania, powiem wam, że nie jestem. Ale damy radę. Tam coś jedzie. Kurde, poczekamy aż przyjadą chłopy. Uznamy, że tutaj nikt nie szedł. No niech przyjadą. No i wracamy sobie oczywiście do nas na farmę. No niedługo trzeba będziemy odebrać, ale to mi tam zadzwoni. Kumpel mi zadzwoni, kiedy odebrać i pojedziemy znowu. Znowu nagram jakiegoś vloga pewnie z odbioru 60. Więc pewnie na kolejnych vlogach, odcinkach nie będzie 60 niestety, będziemy musieli na auto trochę pomęczyć. No, wyprzedzimy tego. No i co, ja już pomału będę się z wami oczywiście żegnał. Jeśli wam się taki odcinek spodobał, zostawcie oczywiście łapkę w górę. Napiszcie komentarz hashtag remont, a przypnę wam oczywiście serduszko. Ja już się z wami żegnam, do następnego, trzymajcie się, no i cześć.